Dzień dobry, nazywam się Adam Dylus. Jestem jednym z koordynatorów Międzynarodowej Służby w kierunku Soboru Jerozolimskiego drugiego. Bardzo się cieszę, że mamy ten wielki przywilej razem z innymi wspólnotami, razem z innymi inicjatywami zaprosić was, was wszystkich na konferencję mesjańską, która odbędzie się w dniach dziewiątego i dziesiątego grudnia tego roku w Krakowie, w zasadzie w Tyńcu koło Krakowa, z udziałem doktora Johna Fishera i jego żony, Żydów mesjańskich z, ze Stanów Zjednoczonych. Cieszę się, że ta konferencja ma miejsce w Polsce i cieszę się, że jest konferencją doskonałą. Dlaczego jest konferencją doskonałą? To tak trochę przewrotnie, ponieważ myślę, że niekoniecznie, bo musi być doskonała, jeśli chodzi o organizację, niekoniecznie jeśli chodzi o wyposażenie, niekoniecznie jeśli chodzi o spotkanie uczestników. Ale myślę, że doskonała jest z tego względu, że w sposób widzialny pokazuje to, o czym pisze Paweł w liście do Efezjan, konkretnie w drugim rozdziale, o tych dwóch częściach ludzkości. Tych dwóch częściach ludzkości, które Jezus poprzez krzyż pojednał ze sobą, zabijając w sobie wrogość. Te dwie części ludzkości, Żydzi i poganie, dzięki ofierze Jezusa złączeni w jedno. I oto w czasie tej konferencji, którą, na którą jeszcze raz serdecznie Was zapraszam, czyli dziewiątego i dziesiątego grudnia, stajemy razem Żydzi wierzący w Jezusa i poganie, osoby wywodzące się z narodów, aby wspólnie, tak jak w liście do Efezjan, wspólnie patrzeć na naszego Zbawcę Jezusa Chrystusa i wspólnie, jak tu jest napisane, w Nim złączona cała budowla wzrasta. Złączeni razem wzrastamy w Panu, budujemy nową rzeczywistość. Cieszymy się, że dzięki posłudze braci mesjańskich sięgamy do korzenia, do tego depozytu wiary, które Pan Bóg przez tyle tysięcy lat składał w Izraelu, a później bez żadnych naszych zasług, dzięki ofierze Jezusa Chrystusa, pozwolił nam poprzez wszczepienie w ten szlachetny korzeń, pozwolił nam i pozwala z tego szlachetnego korzenia czerpać. Jest to dla nas naprawdę wielki przywilej, że stajemy przy naszych braciach, Żydach wierzących w Jezusa i w tym szerokim środowisku chrześcijańskim, chrześcijan z różnych kościołów, liderów różnych kościołów, Stajemy wobec naszych braci Żydów, ciesząc się, że jesteśmy razem, że wspólnie realizujemy, myślę, że można tak powiedzieć, pragnienie Bożego Serca. Modląc się, słuchając się nawzajem, a przede wszystkim to, o czym myślę, że będzie naszym najwspanialszym doświadczeniem, wchodząc w święty Boży Szalom. Naprawdę z ekscytacją czekam na czas tej konferencji. Z ekscytacją czekam na spotkanie z Tobą, który oglądasz ten film, która oglądasz ten film. Cieszę się, że w tym czasie będziemy razem w Tyńcu i cieszę się, że Pan Bóg nasze serca będzie wypełniał swoim świętym szalom i będzie budował między nami nowe relacje, tak aby Jego ciało wzrastało w pełni. Do zobaczenia w Tyńcu. Wszystkiego dobrego. Szalom.